I witam wszystkich serdecznie z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Zapraszam Was na mapę Żwirowisko, innymi słowy Slugpits, na której odbył się mecz z tak zwanego Spatsu, czyli poligamicznego amatorskiego turnieju StarCrafta dwa pod patronatem strony polygamia kropka p l. Więc naszymi graczami w dniu dzisiejszym w tej chwili są Michał oraz, oraz Cargul, na którego będę mówił Cargul. Michał to jest czerwony zerk, u dołu na cross position jest natomiast Cargul, fioletowy zerk. Tak więc ZvZ ten moment, w którym ja się mogę jak najbardziej skompromitować. Nie znam, nie wiem, jak to jest liga tych graczy. Nie znam po prostu ich poziomów, więc komentujemy, znajdziemy i zobaczymy, na jakim poziomie grają. Mam nadzieję, że będzie to coś ciekawego, coś niezbyt standardowego. Był tutaj Extractor Trick, mamy mirror matchup, ale na razie nie widać, żeby to był jakiś większy mirror matchup, żeby to się dokładnie odbijało. Nie ma tego, co zwykle, o tak może powiem. A co możemy zobaczyć w ZvZ? No przede wszystkim możemy zobaczyć infestory i roache, dużo infestorów i dużo roachy. Sprawa jest taka, że jeżeli, no tu jest dobra sytuacja dla jednej, dla osoby, która chciałaby zrobić fast expanda, z tego względu, że zanim podjedzie, podleci też ten Overlord do nas, może mieć ekspansję zabezpieczoną i przeciwnik na jednej bazie będzie miał już problem, żeby się do nas dobrać. Ale już pojechał Michał zobaczyć, co się tutaj dzieje. Ma bardzo dużo rzeczy w budowie, jest spawning pool, jest ekstraktor i nawet jeden dronek, więc szaleje z tą budową, jak tylko się da. Cargul przejmuje pierwszy swój ekstraktor, trochę po spawning poolu. No i co oni tutaj wykombinują, co oni tutaj będą chcieli zrobić? Michał zaraz podjedzie, spawning pool się już jego zakończył. Zapewne się będę mylił, bo czerwony do fiolet, od fioletowego dla mnie się bardzo mocno nie różni, chyba, nie różni. Chyba mam jakieś problemy z wzrokiem pod tym względem, że naprawdę dużej różnicy nie widzę. I dwa zerlingi już dla Michała za chwilę będą. I jest też Spine Crawler w takim bądź razie, no, próba zabezpieczenia się i to nawet bardzo mocna próba zabezpieczenia się, trochę bardziej do tyłu, jakby się dało tutaj ciut niżej ten Spine Crawler, a tak naprawdę to Spine Crawler przede wszystkim powinien być jak coś, w mojej opinii, to w tych dronkach wtedy łatwiej jest go zabezpieczyć, łatwiej jest i ciężej jest przeciwnikowi się do niego dobrać. No i mamy, Michał coś kombinuje, Michał kombinował zrobić Spine Crawler Rusha najwidoczniej. Cargul się chyba nie zorientował, co się dzieje, ma już królową w drodze, ale teraz się właśnie nie orientuje, co się dzieje. Stojące dronki to nie jest nic dobrego, już postanowił się ruszyć, ale co my tutaj mamy? Ło, coś tutaj widziałem, ten kolor mi nie pasuje. Dobrze, ja widzę, jest Spine Crawler ze strony Cargula, dlatego on tam nic nie robił. Czy przeciwnik go widzi? Nie widzi, zajmuje się tym, co jest u góry. Zapewne tak, Michał dosko, tak, siedzi u góry, patrzymy teraz na niego.
I dopiero teraz jest kamerą, gdzieś się utkwił, nie, zobaczmy, co on widzi. Dronkiem się tutaj jeszcze gania, próbuje go uratować i dopiero teraz się zorientował, co się dzieje. Dopiero teraz zauważył, że za chwilę mu Spine Crawler wyskoczy. Baneling Nest, co ciekawe będzie. No i już pierwsze ukatrupione jednostki są ze strony Cargula i Michał ma bardzo duże problemy z tego względu, że nie może wydobywać minerałów tak jakby chciał. Pojedyncze strzały, no i czyżby to był aż tak szybki mecz, że będzie po zabawie. Jakbyście chcieli zrobić, żeby wasze jednostki cały czas tutaj zbierały, to trzeba z shiftem nacisnąć dużo, dużo razy i one będą siedziały przy tych mineral fieldsach. No i już podbiega kompania zerlingów, za chwilę układ zeżre tego Spine Crawlera, ale trochę jednostek mimo wszystko zostanie zabitych. Pięć jednostek, w tym cztery to chyba były drony, jeszcze Baneling Nest opóźniony został, więc jak najlepiej Cargul na tym wyszedł. Królowa w końcu sobie wyskoczyła, gdzieś podsze, podeszła, zobaczyła, wypluła larwy i sobie teraz krąży, ale ona wie, że sytuacja jest ciężka, ona wie, że jest nawet bardzo, bardzo ciężko, bo mamy już pierwsze roache, które za chwilę się wyklują i Cargul za chwilę podbiegnie do przeciwnika. Cztery roache, pięć roachy, sześć, siódemka też swoje zrobi. Jeden Spine Crawler też się przyda, jak już mówiłem, dobrze jest tutaj w linii minerałów to zrobić. Zanim te zerlingi podbiegną, trochę dłużej czasu to potrwa, zanim obiegną, można jeszcze królową jej wielkim zadkiem zastawić tego Spine Crawlera, więc jest o wiele lepiej. I no już roache biegną, to będzie lekki problem yy, dla Michała, bo Banelingi nie są dobrą odpowiedzią na roache i to ewidentnie nie są dobrą odpowiedzią na roache. Mass Zerling to jest dobra odpowiedź na roache, ale nie ma też speeda, dopiero w tym momencie jest. Ktoś kiedyś mi powiedział, jeden Master Zerg, że jeżeli jedna i druga strona gra na jednej bazie, to roache przegrają z zerlingami, jeżeli nie są dobrze mikrowane. Jeżeli po prostu mass roache kontra mass, mass o właśnie, mass roache, które mass zerlingi już tutaj walczy w bardzo dobrym miejscu, walczy Cargul na rampie. To był błąd ze strony Michała, że nie poczekał, nie pozwolił się właśnie czegoś takiego nie zrobił i dopiero w tym momencie powinien atakować. Zerlingi atakują, próbują zesnajpować przeciwnika, chce podciągnąć Michał Cargula w to miejsce, ale nie wychodzi mu to. Jeszcze roache udało się jakieś tutaj zabić, no i cztery roache za chwilę sobie wbiegną w bazę. Jest Spine Crawler, który jednostką opancerzonym trzydzieści damage'u, więc bardzo, bardzo dużo, a roache to są właśnie opancerzone. No i teraz będzie miał problem bardzo, bardzo duży Michał. I chyba będzie, chyba będzie musiał się poddać za chwilę, bo no straci Spine, Spawning Poola. Te zerlingi raczej dużo tutaj nie zrobią i wygląda na to, że w Z V Z wygra Zerg, co jest bardzo ciekawą sytuacją i niespotykaną. Jeszcze parę tutaj strzałów. I teraz co? Teraz przede wszystkim Spine Crawler musi zostać zniszczony, zakopuje się, ale zakopuje się całe dwanaście sekund. To jest bardzo, bardzo długo. Jest tutaj energia na transfuzję, powinna być teraz w tym momencie użyta, a i nie było transfuzji, szkoda. Gdyby była, to miałby jakąś tutaj Cargul większy, Michał większą szansę. Nie mikruje też z tego co patrzę, bo powinien się zająć tym pojedynczym, słabo trzymającym się roachem. Dronki są rozwalane, no i chyba zaraz będziemy mieli G G.
Bo tutaj innego wyjścia nie widzę. Yy, chyba że gdzieś jest jakaś ukryta haczerka, ale na mapie też takowej nie ma i jest yy, G G i po zabawie. Tak więc dziękuję wam za uwagę, za kolejny mecz Patsu, czyli poligamicznego amatorskiego turnieju StarCrafta dwa. Więc do usłyszenia, do zobaczenia. Następny mecz, za chwilę się za niego zabiorę, zobaczę, jak moje gardło będzie, bo jak słyszycie, może mam już problemy z przełykaniem śliny, jeśli tak się brzydko wyrażę. I dobra, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!